W okresie szkolnym pamiętam, gdy osiągnęłam sukces w konkursie matematycznym i spotkało się to z dużym zdziwieniem, ponieważ przeważnie w tych konkursach wygrywali przecież chłopcy. Nazywam się Marta Rzepa, jestem kierownikiem działu realizującego zadania funkcji aktuarialnej. Będąc na czwartym roku studiów, zainteresowałam się matematyką aktuarialną. Jest to takie połączenie matematyki finansowej, statystyki, rachunku prawdopodobieństwa. W wolnych chwilach najchętniej spaceruję, chodzę po lasach, lubię bardzo przyrodę, zieleń. Pomaga mi to się odprężyć, zrelaksować, spojrzeć na wszystko z innej perspektywy. Gdy przyszedł czas na szukanie pracy, wiedziałam, że nie chcę przeprowadzać się do Warszawy, że wolę zostać w Trójmieście, dlatego też praca w ERGO Hestii była dla mnie naturalnym wyborem. Rodzina jest dla mnie bardzo ważna, to właśnie z nimi najchętniej spędzam mój wolny czas. Mam dwóch niesamowitych synów, przeważnie właśnie oni są przewodnikami na naszych rodzinnych wędrówkach i prowadzą nas po ścieżkach, na które pewnie sama bym nigdy nie poszła. Dlatego też ważne dla mnie jest to, jak ERGO Hestia wspiera rodziny, między innymi poprzez to, że mamy przedszkole dla dzieci pracowników oraz jest organizowanych wiele różnego rodzaju aktywności dla całych rodzin. Lubię niestandardowe dane i rozwiązywanie złożonych problemów, co często pojawia się w mojej pracy i daje mi dużą satysfakcję.